W poprzednim odcinku wylądowałem tutaj, żeby zatankować. Teraz jednak potrzebuję broni. Nie mam magazynków. Zgubiłem. Dlatego muszę polecieć do sklepu, który znajduje się o tu. Mogę przybliżyć, bo mam snajperkę. O ta, to jest sklep. Tylko muszę tam polecieć. Dobrze, że zatankowałem. No. Co to pisze? Wybita szyba. Yy, tak, sklep z bronią. Hmm. Czym mogę pomóc? Hmm. Jakie tu ceny? Czekaj, schowam swój. Hmm. E, jaki dupny pistolecik. A, tego to mam. Czy są jakieś zajebiste? Yy, tak, proszę za mną. Mm. Tutaj tak. Wow, wow, wow. Jaka kurna cena? Tysiąc, tysiąc dolarów. Jaki to niby? Dobra, klik. No, no. Super pistolet. Dwa magazynki. Chyba kupię. Czekaj, wyciągnę pieniądze. O, i... Dobra. No to schowam portfel. Ładne opakowanie. Kurde, wywalił się. Dobrze, że jest przyklejony. No dobra. Biorę go. Ale... Dobra, najpierw go tutaj zostawię. Muszę szybko wyjść, bo zaraz ochrona przyjdzie. Hmm. O kurna! Szybko! Dobrze, że wyszedłem. O, jest i mój helikopter z błyskiem. Dobra. Najpierw to teraz polecę z powrotem na lotnisko i wymienię helikopter.
No dobra. Tak wygląda mi na szybkiego. A tak ładny dosyć. No, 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 super. Tak sobie myślę. Dobra, czekaj. Matrix! Ło! Niezła. Ale szkoda, że modele. Zero, zero. Mm. Co jest? Co jest? No co jest? Musiałem się ześlizgnąć, ale nie mam broni. Uciekam! Um, szybko! Matrix! Matrix! Jeśli szybko nie zwiję, to zaraz spotkam się z ich konem i on mnie zerżnie. Nie. Kurczę. Zaraz koniec baterii. Wiesz co? Zaraz to zrobię z konikiem. Hmm. A teraz dam się zabić. U, u, u.